Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Wodnika na grudzień 2022. Dziewiątka monet bardzo się uśmiecha. Ten paź kielichów też się uśmiecha. Królowa monet. No proszę, pierwszy tydzień bardzo piękny. Szóstka mieczy też ok. Teraz mamy piątkę mieczy, to już mniej ok, <laughs> ale z tego też się wyjdzie. I mamy królową buław na drugi tydzień. Bardzo ładna królowa. Kapłanka też jest ładna. <clears throat> Sprawiedliwość. Siódemka buław. Wieża, to już jest czwarty tydzień. No ale wieża przechodzi w cesarzową, czyli proszę, jak ładnie. As monet. No dobrze by było tą cesarzową jednak trochę tu pokazać, bo ona taka ładna jest. <laughs> Taka amerykańska. Teraz co tam jeszcze? To już są wszystkie? Nie, jeszcze jedna by musiała być. Paź mieczy. Paź mieczy na tą końcówkę. No tam od 29 do 31 grudnia, tak? To jest ta końcówka. Dobrze, czyli generalnie jest przewaga pozytywnych, no co tam negatywnego? No trudno powiedzieć coś negatywnego, bo w sumie jest tu jakiś konflikt, ale no, to się szybko kończy, więc ogólnie wygląda to całkiem, całkiem. No ale tu pierwszy tydzień to jest zadziwiający, piękny. Może to być jakiś sukces materialny typu awans. <clears throat> Może to być realizacja celu poprzez osiągnięcie w materii, czyli jeżeli macie jakiś cel materialny, zakupowy na przykład, że coś chcecie koniecznie sobie kupić. No już nie będę mówiła o tych torebkach, ale może to być coś takiego innego, coś fajnego chcecie sobie kupić. Czy to do ubrania, czy do domu, czy nie wiem, do czegokolwiek. No niektórzy kupią samochód może nawet. Coś, jakieś plany zakupowe mogą się tu zrealizować, bo macie na to środki, macie na to denary. Czyli jest to zaspokojenie potrzeb materialnych, ale także takich pewnych marzeń również. To nie tylko potrzeby takie podstawowe typu chleb czy tam masło. Tu są takie fajne jakieś zakupy, fajne, coś fajnego możecie kupić. W związku z tym jest to zadowolenie, ale może być to też właśnie awans, jakiś taki sukces, czyli osiągnięcie czegoś w materii, może jakaś podwyżka, no może jakieś dodatkowe też pieniądze, bo to też może być. Ale tutaj też karty by radziły, aby zauważyć wartość w sobie, czyli nie tylko te denary, te pieniądze, nie tylko one mają wartość, ale chodzi też o to, żeby zauważyć wartość w sobie. No i tu tak wygląda na to, że <laughs> zauważycie tą wartość w sobie. No i macie to poczucie własnej wartości. Aż dwie takie karty na ten temat. Jeszcze w środku paź kielichów też jest miły, miła energia.
I cóż to jest? Satysfakcja, mówię jednocześnie o tych dwóch. Satysfakcja ze swoich osiągnięć. Może się to wiązać z pracą, może się to wiązać niekoniecznie z pracą, bo nie każdy w sumie chodzi nawet do pracy, no ale jakieś osiągnięcie tu może być, jakieś osiągnięcie. I wzrośnie to wasze poczucie własnej wartości, to przez to się czujecie tacy bardziej zadowoleni z siebie przede wszystkim. Już nie chcę powiedzieć pewni siebie, bo tu, no chociaż pewność siebie też się tu pokazuje w tej Królowej Buław, ale tu jest takie właśnie zadowolenie z siebie, satysfakcja ze swojego życia, nawet taki róg obfitości, czyli no tych dóbr może być więcej, tak? Nie tylko jakaś jedna rzecz, nie tylko to, że kupicie sobie torebkę czy nowe buty, ale tych dóbr może być tu więcej. Kupując prezenty, być może na święta, może też nie zapomnicie o sobie i dla siebie też kupicie jakiś prezent. No w każdym razie jest to karta spełnienia, radości, takiej obfitości też pewnej. No tym bardziej, że macie cesarzową, to już taka potrójna, widzę tu potrójna obfitość, można powiedzieć, bo aż trzy karty na ten temat. Czyli spełnienie w materii. Raz, dwa, trzy. W pierwszym i w czwartym tygodniu. Ale są tu również karty samorealizacji, też te wszystkie trzy. Tu jest nawet wręcz taka duża kreatywność, a samorealizacja może przejawiać się w pracy czy w domu, bo też możecie coś w domu takiego fajnego zrobić. No czy upiec jakieś fajne ciasto tam na Mikołaja, czy nie wiem, coś nawet wymyślić może sobie. Można różne rzeczy wymyślić, no chyba nie ma sensu wymieniać. Kiedyś robiło się swetry na drutach i to była też kreatywność. Teraz to jest mniej popularne, ale można sobie coś tam, o, jakiś stroik może, jakiś stroik na święta można wykreować, ale też wiele innych rzeczy można wykreować, bo macie aż trzy takie karty, czyli potencjały i zdolności na ten temat są. Co jeszcze może być? No spadek też może być, ale to mówię na marginesie, bo to nie jest tak, że wszyscy spadek dostaną. Może być to jakaś wygrana też, no też jako jedna z opcji, ale też tak troszkę na marginesie, bo to nie chodzi o to, że wszyscy mają wygrać w totolotka czy tam w coś innego, w jakieś zdrapki, ale chodzi o to, że no są te pieniądze. Możecie realizować swoje plany takie związane z materią, czyli plany zakupowe, jak mówiłam. Ale jest też ta uwaga, aby widzieć obfitość nie tylko w sferze materialnej, tu się pokazujecie jako osoba spełniona, nie tylko w sferze materialnej, powtarzam, czyli także jako matka, jako żona, jako ktokolwiek spełniający jakąkolwiek rolę, czy to w rodzinie, czy w życiu zawodowym też tu macie to poczucie zadowolenia z siebie. No, w trzech energiach, powtarzam. W sumie kapłanka też tutaj dobrze świadczy o tym, że dobrze prosperujecie. Jak najbardziej. To nie jest to, że kapłanka to jest osoba jakaś biedna w habicie Czy w jakimś, nie wiem, skromnym stroju, nawet zresztą tu widać, że ona nie ma skromnego stroju. Jest to również osoba spełniona i której dobrze się powodzi dzięki intuicji z kolei, tak? Tu dzięki kreatywności, tu dzięki intuicji, tu dzięki pracowitości i takiej troszkę wiary większej w siebie, a tu właśnie dzięki intuicji, czyli słuchaniu głosu wewnętrznego, podpowiedzi z wewnątrz, podpowiedzi ze strony serca. Dobrze, to co tam mamy jeszcze, bo tutaj między tymi dwiema takimi energiami bardziej materialnymi, nazwijmy to, chociaż ja mówiłam, że to nie tylko chodzi o materię, ale tutaj mamy kartę uczuć i to jest fajne, bo to mogą być jakieś dobre wiadomości, coś powodującego radość. Tu znowu mowa o pójściu za głosem serca. Ja mówiłam, że kapłanka to jest ta, co idzie za głosem serca, że ona słucha głosu serca, że ona słucha tych wewnętrznych podpowiedzi. A tu jest też pokazane, że możecie pójść za głosem serca, może to dotyczyć spraw właśnie takich uczuciowych, jakiegoś związku, bo to może być nowy związek, jak najbardziej. Chociaż tu nie ma dużo kart na ten temat, ale jest takie poczucie też atrakcyjności, przyciąganie osób płci przeciwnej, także może to faktycznie być pójście w nowy związek, ale może to być dobra wiadomość na inny temat, czy jakieś inne wydarzenie takie szczęśliwe. Jakiś nowy początek przede wszystkim. Czyli tak jak mówiłam, nowy związek to jest nowy początek, ale też ten nowy początek może tyczyć się czegoś zupełnie innego, czy jakiegoś hobby, czy jakiegoś, no, czegokolwiek, co przynosi radość. Mogą to być na przykład narodziny dziecka dla niektórych. Może to być co? Otwarcie serca na coś nowego, na jakąś nową sytuację, na jakieś nowe możliwości, bo tutaj te nowe sytuacje właśnie się pojawiają. Może to być nowe hobby, może być skupienie się na dzieciach, bo jednak jest to karta dzieci, ale również karta wszelkich nowości, nie tylko dzieci. To mogą być narodziny twórczych myśli, twórczych jakichś projektów, cóż jeszcze, początek czegoś nowego. Możliwe jest spełnienie jakiegoś marzenia. Tu mówiłam o spełnieniach takich bardziej materialnych, a tu może być takie spełnienie uczuciowe, czyli tu już nie związane z materią. Że po prostu się z czegoś cieszycie, no jakiś powód do radości jak najbardziej może tu być. No i cóż jeszcze macie szóstkę mieczy, kartę równowagi. No jest to karta zmiany, owszem, ale to jest nadal jeszcze dobra energia, bo tutaj jest spokój, jest zadowolenie. Mimo że jest zmiana, to jest spokój, no to jest takie ciekawe. Czyli może to być podróż, ale taka podróż, która prowadzi do jakiegoś fajnego celu, takiego jakiego chcecie. Co prawda po drodze jest ten konflikt, no jest konflikt, no i nic się nie poradzi, może pokażę. Jest jakaś nieudana relacja z inną osobą, może nastąpić zranienie.
No cóż, czy się tym przejmować, czy nie? No widać, że tutaj zmieniacie wibracje bardzo, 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 bo tutaj już odzyskujecie swoje poczucie zadowolenia, atrakcyjności, pewności siebie, które wcześniej już były, ale tu odzyskujecie po tej nieudanej relacji z inną osobą, odzyskujecie to, odzyskujecie jakby siebie, bo tutaj no, jesteście tacy bardziej kwitnący, można powiedzieć, bardziej uśmiechnięci do życia, no i dzięki temu to życie też tutaj do was się będzie uśmiechało, bo widać cesarzową, no ta kapłanka też tutaj dobrze wróży, no ale coś trzeba będzie zrównoważyć. Ja już o kapłance mówiłam, to nie będę powtarzać, ale coś tu trzeba zrównoważyć jeszcze, czyli może być to sprawa do załatwienia lub do zapłacenia lub do zadośćuczynienia. Po prostu coś trzeba będzie załatwić. No, zaufaj swojemu wewnętrznemu głosowi, mówi kapłanka, więc w tej sprawie również i w tej sprawie tej siódemki buław również trzeba zaufać swojemu wewnętrznemu głosowi, aby tutaj dobrze pozałatwiać wszystko. No tutaj jest też taka konieczność jakby obrony, czy to swojego zdania, czy swojego terytorium, czy swojego pomysłu. Może będziecie chcieli właśnie swój pomysł jakiś obronić, czy swój jakiś no, światopogląd, no cokolwiek. No może być taka sytuacja, że po prostu czegoś tu będziecie bronić, bo będziecie uważali, że tak trzeba. No jest to lekcja asertywności, czyli jako lekcja asertywności jest to potrzebne, natomiast no, troszeczkę jest to cięższa energia jednak od tych, co tam wcześniej były pokazane. O, tam troszkę cięższa energia, no bo tu jest pewien wysiłek jednak, żeby postawić na swoim, no może być to też rywalizacja w miejscu pracy. No ale tu by była taka rada, żeby zamiast rywalizację postawić na współpracę lub na podniesienie kwalifikacji swoich zawodowych, jeżeli chce się coś osiągnąć. No ale wy tu osiągacie, bo macie cesarzową. Macie też asa monet, czyli możliwość transakcji, ale nie mogę pominąć wieży, bo wieża też jest ważna, czyli jakaś nagła, gwałtowna zmiana, której się nie spodziewacie, która jest pokazana na początek czwartego tygodnia. No i co z tą zmianą? No ta zmiana jest po prostu potrzebna, bo zawsze ulega zburzeniu to, co jest zbudowane na kruchych fundamentach, na fundamentach kłamstwa na przykład, albo iluzji, albo manipulacji i to jest dobrze, że ta zmiana tu następuje, czyli że coś tu ulega zburzeniu, właśnie to coś, co nie powinno tutaj już istnieć i dzięki temu wy możecie wykreować sobie coś nowego, no i to robicie, tu wręcz kolejna możliwość spełnień w materii się pojawia jako potencjał. Jeżeli nie skorzystacie, to nie skorzystacie, ale tu potencjał jest konkretny bardzo, czyli może to być jakaś transakcja typu kupno, sprzedaż, inwestycja lub nowa praca. Też może być to nowa praca.
Jakieś podpisywanie po prostu umów, które mają no, dla Was znaczenie. No, wiąże się to głównie z materią, no ale to też może mieć znaczenie takie ogólnożyciowe też, bo jak na przykład kupicie nowy dom, no to będziecie mieli gdzie mieszkać z Waszą rodziną, więc no ale wiadomo, nie każdego stać na kupno domu, ale tu jest też opcja spadku, no jest taka opcja. To będzie dotyczyło tylko jakiegoś procenta z Was, ale jest taka opcja. Jest też opcja, no właśnie sprzedaży, czyli możecie sprzedać mieszkanie, a kupić nowe przykładowo, lub wyremontować mieszkanie. No tak pod koniec roku pewnie mało kto remontuje, ale ja mówię, jakie są różne opcje związane albo z mieszkaniem, albo z pracą, bo to jest też możliwość nowego biznesu. Też trochę dziwny moment, tak na koniec roku nowy biznes, ale chodzi o to, że są możliwości. No w jaki sposób wy te możliwości wykorzystacie, to już zależy od was i waszych planów, i waszych chęci. Ale cóż, jest tu jeszcze taka informacja. <laughs> Informacja jest taka, żeby zdobywać informacje. No, takie masło maślane trochę. Po prostu jest taka podpowiedź, że potrzebujecie tu jakichś informacji, ale one muszą być prawdziwe. Żeby one wam pomogły, muszą być prawdziwe, czyli trzeba je sprawdzić. To nie może być plotka. Jest to między innymi właśnie karta plotek. To nie może być plotka. To musi być sprawdzone. Albo na zewnątrz, czyli zewnętrznie sprawdzone, czy to przez internet, czy tam, nie wiem, rozmawiając z innymi osobami też można się coś dowiedzieć. W jakikolwiek sposób sprawdzić to trzeba, ale też można wewnętrznie i to by było też bardzo polecane, aby przepuścić tę informację przez siebie, czy to będzie jedna informacja, czy więcej informacji, sprawdzić to wewnętrznie, czyli no znowu odwoływać się do tego głosu wewnętrznego, co wam serce tutaj podpowiada, czy to może być prawda, ta informacja, czy ona jest prawdziwa, czy ona jest nieszczera, czy to jest manipulacja, no to trzeba sprawdzić. Ja nie mówię, że to koniecznie jest kłamstwo, tylko ja mówię, że trzeba to sprawdzić, bo może się okazać, że jest to informacja prawdziwa, ale trzeba być wyczulonym i sprawdzać takie informacje, które są ważne. Właśnie przede wszystkim takie sprawdzać. No jednak tu macie umysł dociekliwy, taki bystry. Macie tutaj inteligencję, jest to pokazane. No i to zbieranie informacji jest tutaj priorytetem, ale też przekazywanie tej informacji innym osobom, czyli jest to informacja ważna również dla innych osób i dobrze by było tymi informacjami się podzielić, ale tak jak mówiłam, pod warunkiem, że one będą sprawdzone. Ta karta mówi też o czymś w stadium zarodkowym, czyli coś nowego. Tak jak tu było coś nowego w paziu kielichów, bardziej się to odnosiło do uczuć, tak tutaj może być coś nowego, jakiś nowy pomysł na przykład, jakieś twórcze, oryginalne myślenie może się pojawić.
Cóż, podsumowując, kierować się prawdą i tyle. No może to być zdobywanie wiedzy w ogóle, nie tylko jakaś jedna informacja, ale zdobywanie wiedzy z jakiejś dziedziny, która tutaj Wam jest potrzebna. No i to w sumie wygląda wszystko bardzo pozytywnie, także życzę, żeby się spełniły te spełnienie właśnie materialne, jak również to spełnienie jako osoba pełniąca jakąś rolę, czy w rodzinie, czy gdziekolwiek, bo to w miejscu pracy też tu możecie być spełnieni jak najbardziej. No aż trzy takie karty to nie są żarty. No i tego pójścia w stronę spokoju, takiego, żeby tu się nie przepracowywać, nie przemęczać, no bo to jednak są energie takie osoby, która zasłużyła sobie na dobre prosperowanie poprzez pracowitość, ale odpocząć też trzeba, albo wyjechać gdzieś, bo to może być też podróż tutaj w drugim tygodniu. No, tej takiej radości życia, takiej energiczności też życzę, słuchania głosu serca, zdrówka, do usłyszenia.